To była kolejna e, ładna porażka i tego na pewno żałujemy, bo wydaje mi się, że nawet postronny kibic czy kibic Legii nie może powiedzieć, że byliśmy słabszą drużyną. Taka jest piłka, decydują detale. Nie wykorzystali, nie wykorzystaliśmy swoich sytuacji. My musimy grać na granicy perfekcji, jeśli chodzi o defensywę, bo mamy problem ze strzelaniem bramek. Dzisiaj nie mogliśmy skorzystać ani z Marcina Robaka, ani z Nikiego Bile i całą odpowiedzialność musiał wziąć na siebie dziewiętnastoletni, dziewiętnastoletni chłopak, który zagrał dobre spotkanie, ale nie możemy na niego składać takiej odpowiedzialności. Jeśli chodzi o sytuacje bramkowe, najpierw trzeba je kreować, stwarzać, później wykorzystywać oczywiście. Czasami brakuje szczęścia, ale w wielu przypadkach też brakuje normalnych piłkarskich umiejętności, gdzie trzeba mieć zimną głowę, zimną krew, żeby umieć tę sytuację wykorzystać.
Ma pan pretensje do kibiców Lecha za te race, które leciały w kierunku murawy, bo to na pewno wybiło pana piłkarzy z rytmu.
To znaczy my w pierwszej przerwie tego spotkania wykorzystaliśmy ten moment na, na zmiany taktyczne, na inne ustawienie drużyny, natomiast no, później jeśli mecz jest przerywany, to, to oczywiście, że jest to na korzyść drużyny, która, która się chce bronić i chce bronić wyniku, korzystnego wyniku.
Brak tego Pucharu Polski to taka zapowiedź wielkich zmian w Lechu Poznań?
Niezależnie od tego te zmiany by były, bo, bo wiemy, wiemy o tym. Dziękuję.
Rozumiem, dziękuję.